Jak co roku przyłączamy się również do tej akcji. W tym roku postanowiliśmy mobilnie wziąć udział. Mamy kolegę Damiana tutaj, który jest z nami. Jeździ i zbiera pieniążki.
Niezbyt cnotliwie, niezbyt skromnie.
Jurek, jesteśmy z tobą.
Podobno ptaki upadli jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Nie mów, że nikt cię nie kocha. Nie, nie mów, że nikt cię nie potrzebuje.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam dla niej. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam dla niej.
Że nikt cię nie potrzebuje. Nie mów, że nikt o tobie nie myśli.
Zbliżają się święta. Co panie tutaj robicie?
Ano tak, jako Caritas spotykamy się teraz praktycznie to codziennie, przygotowujemy palmy, robimy stroiki, robimy, później sprzedajemy i te pieniążki przeznaczymy na cele charytatywne, pomagamy biednym, ubogim, dokładamy do paczek świątecznych.
No właśnie, te pieniążki na co?
Nieraz jak nam mamy więcej trochę, to refundujemy recepty dla takich samotnych, starszych, ubogich, chorych. To tam w granicach tak mamy ustalone, tak żeśmy sobie ustalili, że 50% faktury za leki, tylko że musi być faktura dostarczona do nas, nie? To my jako Caritas zwracamy.
Tak, a święta wielkanocne to jest taki czas takiej nadziei i też właśnie pomagania innym, tak?
Tak, tak. Później jeszcze robimy to tak, w piątek i w sobotę będziemy stały w Biedronce, będziemy zbierać towary, będziemy takie ulotki rozdawać i z tych paczek, właśnie z tych zbieranych towarów będziemy robić paczki. No i przed świętami w ostatnim tygodniu będziemy rozdawać te paczki.
Tych ludzi potrzebujących jest dużo w Sianowie, prawda?
Bardzo, bardzo. No tak przeciętnie to tak na Boże Narodzenie obdzieliliśmy 121 osób.
A jakieś kryteria, które Państwo przyjmujecie, dzieląc tym ludziom, kto ma szansę dostać takie paczki, czy
To znaczy przede wszystkim bierzemy pod uwagę osoby chore, osoby starsze i rodziny wielodzietne.
robicie to Panie społecznie?
Tak.
Skąd tyle siły i samozaparcia, żeby to robić i chęci, bo nie wszyscy się garną do tego, żeby pomagać.
No na pewno, no ale to jest nasza dobrowolna wola. Tak się, jak to mówią, dzwonimy, kiedy która ma czas, bo nie zawsze każdej pasuje. Różne są dni, każdy ma inne obowiązki, a każda z nas ma jakieś obowiązki. To tak chwili wolnego czasu przychodzimy. To największy okres, najwięcej pracy to mamy przed świętami Bożego Narodzenia i przed Wielkanocą. Przed Bożym Narodzeniem to robimy stroiki, jakieś tam coś innego.
Miło z Pani strony, że ma Pani takie dobre podejście. Obyśmy nigdy nie wrzucali na swoje dzieci. Żeby nasze były.
Czy to jest tak? Czy to jest taka tradycja, czy to po prostu potrzeba? Wkoło ludzie, którzy potrzebują właśnie takiej reakcji, a nie innej.
Powiem, że to była potrzeba realizowania takich zadań, takich inicjatyw, bo ludzie potrzebowali tego. Tradycją może się stanie i stało się już to, że zakładam fundację, bo ilość osób potrzebujących na terenie naszej gminy skłoniła mnie ku temu, aby coś takiego powstało i żebym mógł się ja sam spełniać i pomagać jednocześnie innym osobom. Ale chyba byśmy chcieli, żeby coś po nas dobrego zostało, dlatego to wszystko się robi dla tych, którzy to potrzebują. Ja sam przeżyłem ciężkie chwile w życiu i moja rodzina, moja najbliższa siostra, dlatego też chciałbym to teraz oddać.
No to dzięki Wam wszystkim tutaj, tym, którzy organizowali tę akcję charytatywną, ale też dzięki tym, których tu dzisiaj nie ma, ale organizują inne akcje charytatywne. Sianów zachowuje się inaczej niż... Ja wiem, że tu nie wszyscy są mieszkańcami Sianowa, ale akcja jest w Sianowie dla mieszkańca, dla mieszkanki Sianowa, więc będę mówił, że Sianów, gmina i miasto, niż usłyszałem niedawno w telewizji, gdy pewien psycholog społeczny wypowiadał się w sprawach dotyczących zbiórek przed Bożym Narodzeniem, że ludzie otwierają swoje serce raz w roku przed Bożym Narodzeniem. Czasami inni otwierają się raz, ale w czasie, gdy jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, a później już nie pamiętają. Mają czyste sumienie, bo raz w życiu pomogłem, czy raz w roku pomogłem i to jest ważne, ale zapominają, że ta pomoc jest potrzebna często w sytuacjach niezwiązanych ze świętami, niezwiązanych z konkretnym problemem.
Tak jest. Pieniążków jest 12 tysięcy. Ja te pieniążki przekażę na ręce pani Iwanisik, która dopilnuje, żeby to, na co zbieraliśmy, czyli na zakup tego aparatu i na dalsze leczenie Nikoli, zostało doprowadzone do końca zgodnie z umową.
Kilka słów. Co to za rajd? Dlaczego? Po co? Dla kogo?
14 grudnia 2013, Integracja dla choinki. Zbieramy dzisiaj pieniążki dla naszego kolegi Janusza, który jest mieszkańcem gminy, a którego w tym roku dotknęło dość istotne nieszczęścia.
45 załóg scalone w jedno wielkie dobroczynne serce wyruszyło na zmagania w terenie podczas terenowej integracji dla choinki w Sianowie.
Komisarz Wojtek zaprasza na odprawę!
Janusz, słuchaj, czujesz tą siłę? Dzisiaj widzisz ile samochodów, ile serc za tobą dzisiaj?
Tak, czuję tą siłę, czuję, dziękuję ślicznie wszystkim i wiem, że ten rajd jest zrobiony dla mnie.
To przyjemne, jak można liczyć na ludzi.
Tak, to jest bardzo przyjemne, bardzo uczuciowe i wszystkim serdecznie dziękuję.
Panie Januszu, a panu życzę zdrowia. Mam nadzieję, że to już jest ten czas, że będzie trzeba zmierzyć się raz a dobrze z operacją, a później to już nie ma wyjścia i może być tylko lepiej.
No cóż, panie Januszu, najważniejsza kwestia. Chcielibyśmy w tym momencie, są oryginalne pieniądze, niewymienione w banku, którzy uczestnicy wpłacili te pieniążki.
No myślę, że nie.
Proszę o przeliczenie, jest to kwota 12 730 zł.
Jesteśmy bardzo wdzięczni władzom, mieszkańcom Skibna i Sianowa, przyjaciołom oraz kolegom i koleżankom, a także wszystkim uczestnikom rajdu, którzy z tak wielkim zaangażowaniem włączyli się w tą akcję pomocy dla całej naszej rodziny. Bez waszego wsparcia powrót do zdrowia Janusza mógłby okazać się niemożliwy. Z wyrazami wdzięczności Aneta, Janusz i Mateusz Depczyńscy.
Wszyscy czekali, aż pierwsza gwiazdka ukaże się na niebie. Na każdej twarzy gościł uśmiech, każde serce było przepełnione radością. Tylko jedna mała dziewczynka, bosa, ubrana jedynie w starą sukienkę swojej matki, chodziła ulicami, nie wiedząc, gdzie się podziać. Trzęsła się z zimna, wargi miała blade, a stopy tak zziębnięte, że już nawet ich nie czuła. Jej smutne, duże oczy zachodziły łzami, gdy patrzyła na roześmiane dzieci biegające wesoło wokół swoich rodziców.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko.
Tak, jak zwykle kolendy zapowiadają, że coś w Sianowie się będzie działo. Tym razem kolejna edycja Dziewczynki z zapałkami, która to, czy wszystko jest zapięte na ostatni guzik, tak jak zawsze. Jak to przebiega?
No w tym roku 8. edycja Dziewczynek z zapałkami. Dopięte na ostatni guzik, myślę, że jest wszystko, aczkolwiek ludzie są tak hojni, że brakuje nam sianka i na bieżąco z dziewczętami dorabiamy. Jest to coś nowego, coś, co w tym roku po raz pierwszy się pojawiło. Sianko pod wigilijny stół zamiast zapałek. Tradycja, trochę inna, trochę nowa, razem z zapałką jedną, ponieważ z zapałkami jest coraz trudniej.
No dobrze, a były jakieś problemy? Ile w ogóle jest osób uczestniczących w tej akcji?
To znaczy, jak na razie nie mieliśmy żadnych incydentów, żeby którymś z dziewcząt działa się jakakolwiek krzywda. Nikt ich nie zaczepiał na szczęście. Duże wsparcie ze strony Straży Pożarnej, ze strony Straży Miejskiej, z Ochotniczej Straży Pożarnej, Młodzieżowej Straży Pożarnej. Obstawa bardzo duża, nie było żadnych incydentów, a chętnych dziewcząt jest bardzo dużo. Przerosło to nasze oczekiwania. Jest ich grubo ponad 40 osób, które chcą pomagać innym dzieciom.
No, wczoraj jeszcze dosyć fajna pogoda, a dzisiaj już troszeczkę siąpi i...
Dzisiaj już siąpi, już jest dosyć chłodno, ale zmieniamy dziewczęta dosyć często, żeby nie przemokły, nie przemarzły i się nie rozchorowały nam na święta.
No dobrze, a dla kogo ta akcja dzisiaj?
No dzisiaj zbieramy dla 4-miesięcznego Karolka. Karolek mieszka z rodzicami w Iwięcinie. Jest chory, ma problemy z nerkami, czeka na operację i chcemy wesprzeć jego i jego rodzinę, tak by mógł w pełni wrócić do zdrowia.
Pomagać jest warto, ponieważ zajmuje to niewiele czasu, a pomoc jest bardzo duża.
Młodzieżowa drużyna Ochotniczej Straży Pożarnej w Sianowie.
Tak.
Powiedz, dziewczyny, jak jesteście tam obok nich, czują się bezpieczne?
Moim zdaniem czują się bezpiecznie, nie boją się tak bardzo.
Jakaś nieprzyjemna rzecz zdarzyła ci się podczas sprawowania służby?
Nie.
Nie.
Na razie wszystko dobrze jest. Mam nadzieję, że tak pozostanie.
Bronią nas i czujemy się przy nich bezpiecznie.
Pani Renata, pani Joanna, pan Ryszard, to są osoby, które są od początku. Pani Krysia, także o nikim nie zapomniał. To są osoby, które od początku są z tą akcją. Akcja i za to też dziękuję z inicjatywy pana Ryszarda Wątroby już po raz ósmy, za 2 lata dziesięciolecie. To pierwszy taki okrągły, piękny jubileusz. I jeszcze pani Ania, tak, zapomniałem jednak o kimś. Jest, wcześniej się witaliśmy, więc nawet pani Ani przekazałem pieniądze, które mi zostały przekazane, więc wiem, że pani też.
Wspólnymi siłami uzbieraliśmy ponad 3000 zł dla Karolka. Przekazujemy to Państwu i mamy nadzieję, że to coś pomoże.
Cieszę się bardzo i dziękuję bardzo za pomoc, za całą akcję. I myślę, że dziewczynka z zapałkami nigdy nie zgaśnie i ta akcja będzie długo, długo i pomoże również innym dzieciom, tak jak nam w tym roku. I uśmiech zagości co roku u każdego innego dziecka. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie.